Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku taki vlog z Zary. Parę nowości, bo byłam ostatnio w Krakowie, weszłam do Zary. No i się zdziwiłam właśnie, jak tam wygląda ten wystrój i są rzeczy takie, których nie ma w Katowicach, więc parę Wam rzeczy tam nagrałam. I później będą też polecajki takie do domu z Sinsaya. I jeszcze zrobiłam takie małe mierzymy właśnie dwóch kurtek, takich futerek w Reserved. Także mam nadzieję, że taki odcinek luźny, szybki Wam się spodoba. Oczywiście te rzeczy, które przymierzę, będziecie miały podlinkowane w opisie. Także serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, ta Zara jest tutaj tak piękna. W ogóle wygląda jak butik Saint Laurent, wszystko tak poukładane. Tutaj są rzeczy ze skóry. Piękne buty. W ogóle te, które polecałam. Torebki tu są tak piękne. Słuchajcie, taka szoperka skórzana. Pięknie wyglądają te torebki. Taka też zamszowa. No cudo. A najbardziej to mi się w ogóle te podobają. Jakie to są piękne torby. Ta jest w cenie 899. Już Wam tutaj pokazuję, jak ona wygląda. Piękna jest. Tak samo tutaj, no w ogóle te rzeczy są zupełnie inne niż, nie wiem, u mnie w Katowicach. W sensie nie zupełnie, ale <laughs> wiecie, jest dużo takich rzeczy, których w ogóle nie widziałam. I jest na przykład taka piękna bluzka właśnie z tą koronką od razu wszyta i tutaj mamy 115 zł. Piękny jest płaszcz, dwurzędowy płaszcz, granatowy, przepiękny kolor. I on tutaj jest z tej Wool Collection. I tu mamy 75% wełny i podszewka 100% wiskoza. Brązy, koronki, a to już było spódnica taka piękna, też asymetryczna, ale to będzie piękne do takich eleganckich też stylówek. To możecie wykorzystać na Andrzejki, do świątecznych stylizacji. Tutaj też kurtka z wełną, płaszczyk z wełną. I już super torebki na Sylwestra, na jakieś okazje. Ta brązowa jest cudna. Moją uwagę zwróciły takie groszki. Mamy bufki i wiązane na szyi taka długa koszula, bluzka. Ona jest z liocelu. A to mój outfit, to jest ten set z Zary, koszula stara z Reserved. Słuchajcie, czekam aż u nas odświeżą Zarę na taką. Bo pięknie to wygląda, w ogóle ta wystawka z tych skórzanych rzeczy jest super. Tutaj kożuszki, spódnica, którą polecałam. Też takie wełniane, futerka. I tu słuchajcie, oliwkowy taki płaszcz. Mam nadzieję, że dobrze kamera odda kolor. Świetny krój. I tutaj mamy 499, podszewka acetatowa 50% Wełny. Tutaj też taka spódnica skórzana, połączona właśnie z taką krótszą kurtką, tak jak Wam pokazywałam też ostatnio przy okazji takiej ołówkowej spódnicy w mango z poprzedniego odcinka. Tutaj kurtka ze sztucznej skóry. Super wygląda, ale tekstura jest w ogóle jak skóra prawdziwa. Bardzo dobrze jest zrobiona. I tutaj dogrywam voice over, bo niestety tam coś mi się stało z dźwiękiem. Była również taka przepiękna skóra zamszowa. Ona jest też dostępna w Katowicach, ją widziałam na żywo i jest genialna, piękny kolor właśnie takiej butelkowej zieleni i spodnie o kroju balun. To są takie spodnie właśnie eleganckie, na pewno będą bardzo wygodne, no świetny jest ten krój i tam było 32% wiskozy, tutaj też ta śliwkowa kurtka skórzana, którą mierzyłam w którymś z odcinków, no i taka przepiękna nowa też skóra właśnie z zamszu w przepięknym pomarańczowym kolorze. Nie wiem, czy tu mnie będzie słychać, ale zrobimy sobie taki vlog miszmasz znowu. I usiadłyśmy sobie w takiej restauracji Kolanko. Ja już tu byłam nieraz. Ona jest przy ulicy Józefa 17, dokładnie, na Kazimierzu. I ja tu już byłam, no nie wiem, z 5 razy na pewno i tu są bardzo dobre naleśniki, właśnie takie różne ciabaty, ale też macie musakę na przykład, curry, też chyba jadłam. No więc możecie sobie tutaj przyjść, wypróbować. Witam się w kolejnym dniu dzisiaj. Miałam do zrobienia taką rolkę dla klienta. Przy okazji spotkałyśmy się z mamą, więc pomogła mi nakręcić. Usiadłyśmy sobie na pizzy. Tak dawno nie jadłam przez te właśnie diety gluten free i tak dalej. Ale mam do pokazania, co w ostatnim odcinku były te kozaki na szerszą łydkę, to pokażę Wam też z bliska. I jeszcze w Primarku kupiłam sobie takie super skarpetki, to zawsze polecam, tylko patrząc oczywiście na składy. Bardzo fajne skarpetki do loafersów i tak dalej, do śniegowców też. I piżamkę też w 100% bawełnianą, taką flanelową, już się pojawiła świąteczna kolekcja, więc to też Wam pokażę. No i mam nadzieję, że uda się też tutaj zrobić taki mały przegląd przy okazji jakichś kurtek może w Zarze, bo jest no, bardzo dużo ludzi, jest sobota, więc mega dużo osób robi też zakupy teraz. I weszłyśmy sobie do Sinsaya. Już są piękne rzeczy właśnie, wiecie, takie świąteczne. Lampiony, choinki, kokardy, też już ozdoby na choinkę. Tam w ogóle były, ale tak jest porozwalane wszystko, narzutki na Na łóżko. A tutaj super jest jako ozdoba taka laska cukrowa. I ona jest w cenie 35,99. Się podobają takie pojemniczki właśnie. Można coś tu powkładać, albo jak takie są jeszcze większe, wiecie, na przykład na pierniki powkładać. Bardzo fajnie to wygląda. I królestwo kubków. Ja uwielbiam takie świąteczne kubki. Tutaj jest taki ładny z takim domkiem. One są w cenie 15,99. Bardzo ładnie ten wygląda. Takie szklane też mi się bardzo podobają zawsze banki, albo takie też ryflowane, czy to szklanki, czy tutaj właśnie takie słoiki. Ten jest w ogóle super. On na stronie bardzo ładnie wyglądał. 35,99 taki dzbanek. Wiecie, weszłyśmy sobie do Reserved i od razu oczywiście moje oczy oliwkę widzą. Piękny płaszcz, nie wiem jak ze składem, ale <laughs> zaraz to sprawdzę. Natomiast no, krój i to, że to jest taka krata, wiecie, piękne, także można się też zainspirować. Niestety go tutaj nie przymierzę, bo nie ma rozmiaru, ale jest 31% wełny i 11% wiskozy. Piękny fason, kolory i krata. A jeśli lubicie sztruks, to tutaj taka kurtka, no koszula oversize'owa, bardzo fajny krój. Tutaj jest Elka, jest cała bawełniana, 199. I też z nowej kolekcji jest takie futerko sztuczne, ale wygląda pięknie. I w dotyku, i na żywo, jak tutaj światło też odbija, ale wygląda po prostu pięknie, jest takie krótsze. I tu słuchajcie, piękny sweterek, 70% wełna, 30% kaszmir. To jest ta seria premium, więc tam jest też taka zakładka na stronie Reserved i tam znajdziecie te wszystkie rzeczy z takimi lepszymi składami. No niekoniecznie, ale generalnie takie, wiecie, klasyczne fasony to tam zawsze są w tej zakładce i tu mamy 299 zł. Taki jaśniutki, kremowy, pięknie wygląda. Trochę taki pudełkowy jest ten krój. Super jest. I tak samo chyba to będzie to samo, tak, 300 zł. Taki ciemnoszary kolor. I z nowości też koszulę w kratę. Ten kolor mi się bardziej podoba, taki granatowy ze złaną bielą i z oliwką. I to, słuchajcie, futerko oliwkowe piękne jest. Wiem, że jest też takie niebieskie, 329 zł. Jest też takie niebieskie online, więc też wam pokażę. Ja już je mierzyłam, ale tutaj przymierzę w odcinku. Już się powoli, słuchajcie, pojawiają też cekiny. Takie topy też są bardzo fajne. Ja zawsze sobie kupuję na przykład na wyprzedaży. A te międzysezonowe wyprzedaże tutaj trwają też już w Reserved. I mamy, słuchajcie, kurtki skórzane, które też chyba te nawet przymierzyłam. Z 500 już jest na 300 zł.
Te takie o kroju pudełkowym. Zamszowe, tutaj też te kurtki, które polecałam. Ta jest też za 100 zł, taką czerwoną a la Prada. Ja też ją pokazywałam i tak samo tę bomberkę w kratkę mamy 159 zł. I tutaj słuchajcie, ten sweterek 70% wełny, 30% kaszmiru. Bardzo fajnie leży. On jest taki delikatnie oversize'owy. Ja tutaj mam rozmiar M. I mój rozmiar aktualnie to jest już taka 40. No więc ten rozmiar jakby mniej, nie? Więc on jest oversize'owy. Możemy tak sobie wziąć o rozmiar mniej po prostu. No bo jak MK, dajmy na to, odpowiada rozmiarowi 38, no to na mnie tutaj jest jeszcze troszkę luzu i bardzo fajnie leży. Tutaj mamy taki ściągacz, ale możemy go sobie tutaj tak włożyć też w spodnie. I wygląda bardzo fajnie tutaj. Bardzo mięciutki i niegryzący. Bo wiem, że to jest dla Was też ważne, dla niektórych z Was. I tutaj to zielone futerko. No piękne jest po prostu i wygląda bardzo dobra faktura tutaj. Mierzę L-kę i L-ka jest taka idealna. Tutaj mam taki grubszy sweterek kaszmirowy. I tutaj na rękawkach mamy ściągacze, więc bardzo dobrze się tutaj też tak trzymają. Wyższa tutaj taka stójka na haftki zapinane, to już chyba <laughs> powiedziałam. I taki krótszy. Więc do wszystkich takich też, wiecie, rozkloszowanych spódnic będzie super wyglądało. Ono jest po prostu włoskie, zapinane na zamek, jest tak milutkie. Ja mam rozmiar XL tutaj. I jest idealny. L-ka bym była tutaj taka za ciasna. Ono jest takie, no, króciutkie tutaj. To już w ogóle jest idealne właśnie do wszystkich takich rzeczy, wiecie, z wysokim stanem. Też trzeba lubić, nie każdy lubi takie krótkie kurtki, ale dla tych z Was, którzy lubią, no to jest super propozycja właśnie RESERVED. Pięknie to wygląda. Słuchajcie, w Zarze fajne rzeczy się pojawiły. Płaszcze wełniane, niewełniane i tak dalej. Sprawdzimy sobie ten, bo dobrze wygląda. 51% wełny. Taki szary dwurzędowy. Fajne rzeczy, ale to nagram już po prostu osobny odcinek, mierzymy. O takie vanity case, które są bardzo popularne wśród właśnie marek luksusowych. Takie, wiecie, kosmetyczki malutkie, bardzo fajnie one elegancko wyglądają. Te mogą być też i na co dzień, i do eleganckich stylizacji też ok. I też tutaj pojawiły się już takie kurtki puchowe, tutaj bomberka i jest wypełnienie naturalne. 80% puch kaczy i 20% pióra mamy od XS do XXL. Jest taka oliwkowa i jest, co tutaj jest? To jest chyba inny fason. Tak, I tak wygląda ta puchowa. Jeśli lubicie krótkie, no to jest piękna. Taka typowa bomberka. Ja mam taką puchową, długą, ale bardzo mi się podoba i nie mam takiej krótszej, więc może na wyprzedaży będę polować właśnie na taką krótszą, bo jest piękna po prostu. I kolor, i wszystko tutaj, no nie chcę, wiecie, żeby nie ubrudzić tutaj, ale jest taka wysoka, też tutaj na zatrzaski do samej góry. I kieszenie ma takie w środku z takim polarem. Piękna jest. No, aż za nie mówiłam, nie wiedziałam, co mam powiedzieć teraz. <laughs> Ale pięknie leży. A to jest to futerko, które pokazywałam w tym odcinku ze spódnicami. Przepiękne jest. Ja mierzę rozmiar M i no taki futrzak wielki, ale to jest tak modowe, tak piękne. Bardzo ciepłe. I super wygląda. Zapinane tutaj jest na haftki i tutaj jest taka skórzana wstawka. Podlinkuję go Wam. Super wygląda. I takie z jeansami, do tego botki. Super jest. Usiadłam sobie tutaj, żeby nagrać haul i akurat mi pod oknami koszą, ale mam nadzieję, że jest dźwięk dobry i że będzie słychać z tym podpiętym mikrofonem. Pokażę Wam parę rzeczy, które kupiłam ostatnio w Primarku, w Zarze i w H&M-ie. Takie pojedyncze rzeczy. Możecie pewnie zobaczyć też w odcinku mierzymy ze spódnicami. Jak pokazywałam te kozaki z Zary i też w shortsach tutaj jest w rolkach na moim kanale. Kozaki z Zary 259 zł, są na szerszą łydkę, znaczy no ja mam 40 cm w tym najszerszym miejscu, no i też mi jest ciężko znaleźć kozaki takie, które by pasowały, a koniecznie chciałam takie, wiecie, na wciąganie w takim właśnie jakimś kolorze, w szpic, no i te są idealne. Obcas tutaj mamy 5,5 cm, więc dla mnie idealnie, bo nie wiem, dla mnie obcas powyżej, nie wiem, 8 cm to już jest tak średnio, ale te są przepiękne, na pewno w stylizacjach będziecie też widziały. I tutaj już kupiłam stanik, już go wyprałam, żeby założyć, więc już myślę, że w następnym vlogu Wam przymierzę. Stanik sportowy z H&M. On jest boski, on jest z tego zestawu, który ja mam, takie leginsy, pewnie kojarzycie, jeżeli oglądałyście te vlogi, gdzie ja mierzyłam, pokazywałam właśnie cały zestaw z H&M-u, nawet jest gdzieś w filmach i jest w tytule, więc na spokojnie znajdziecie. Ale też podlinkuję, jeżeli te rzeczy są jeszcze tam dostępne. I mam teraz cały komplet właśnie w tym kolorze, leginsy i taką bluzę zapinaną, no i do tego jest ten stanik. Ja mam wszystko, nie, bluzę mam L-kę, a spodnie, leginsy i ten stanik mam w rozmiarze M. Ona jest z tej serii Soft Move i naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. Tutaj mamy już wbudowane takie, wiecie, też te miseczki i pięknie wygląda, więc tak nawet w samym takim topie Też sobie można ćwiczyć, jeżeli ktoś tak lubi. Także polecajka bardzo tej serii, właśnie całej Soft Move. Wszystkie kolory na pewno są genialne. Ja na pewno sobie jeszcze zamówię. Myślę, że jak już będą jakieś wyprzedaże, to sobie po prostu zamówię jeszcze kolor taki pudrowy, różowy tam jest, który mi się podoba. No i słuchajcie, Primark. Uwielbiam po prostu ich piżamy, tylko sprawdzajcie sobie też składy. Kupiłam sobie taką piękną piżamkę. Zobaczcie, tutaj jest taki kołnierzyk. Tutaj co? Szerszy rękawek. Co tu jest? I kokardki. Takie dwie, ona jest w 100% bawełniana i taka, wiecie, flanelowa, grubsza. Wzięłam rozmiar XL góry, bo ja muszę mieć większe takie do spania, bo potem jest mi niewygodnie po prostu. Muszę umieć się tak odwracać. A jeśli chodzi o spodnie do kompletu, spodnie już wzięłam sobie tutaj Elki. No super to wygląda, taka, wiecie, świąteczna i na dole ma falbanki. Całość tutaj zapłaciłam 130 zł. Skarpetki. Też zawsze powtarzam, że bardzo fajne mają skarpetki. Tutaj mamy 70% bawełny. To są takie wyższe skarpetki, więc fajnie do różnych butów typu agi, jakieś takie, jeżeli macie mule też z futerkami, takie, wiecie, klapki, ja to mówię ten, lacie po śląsku. No, czy nawet żeby wystawały po prostu z botków, bardzo fajne skarpetki. No i właśnie, ja Agi, mi się bardzo podobają one, ale ja nie mogę tam nogi włożyć, bo nie dość, że mam właśnie problemy z tym, że mam tę łydkę taką rozbudowaną, no to jeszcze do tego mi dochodzi wysokie podbicie. I próbując przymierzyć takie niższe, te Agi w zeszłym roku, w ogóle nie mogłam tam stopy włożyć, więc mówię, dobra, to mogę się z nimi pożegnać. Nie ma w ogóle co. No i w Primarku też znalazłam, słuchajcie, coś takiego. To jest sztuczna skóra, ale wzięłam na próbę. Jeżeli będzie mi się dobrze chodziło, tutaj weszła mi stopa, całe szczęście, więc jeżeli one mi się będą sprawdzać, no to potem już sobie zainwestuję, jeżeli będę je często nosić, to sobie zainwestuję w jakieś takie zamszowe, naturalny zamsz. W sensie, żeby znaleźć, wiecie, żeby znaleźć odpowiedni po prostu model, gdzie ta noga mi wejdzie. Tutaj wzięłam sobie 39 i też ten kolor. No ja jako fanka oliwki, zielonego jak widać, różnych odcieni, no to stwierdziłam, że na próbę sobie takie właśnie butki wezmę. One są tutaj ocieplane, takie z futerkiem, więc cienka skarpetka, nawet ta, którą kupiłam, dżinsy i tyle. Także na spróbowanie właśnie mam coś takiego. Tyle z ostatnich zakupów, ale jeszcze mam paczkę z Health Labs, bo mi doszła, więc sobie też ją rozpakujemy. Tak przychodzą zapakowane paczki. Ja zrobiłam badania krwi wczoraj.
I wyszły bardzo dobre. Miałam bardzo niski poziom witaminy D jeszcze z 5 miesięcy temu, a teraz jest na super poziomie, więc bardzo się cieszę, że to wszystko się tam popodnosiło. No i właśnie ja używam tych kropelek z Health Labs, o którym Wam zawsze pokazuję, zresztą zaraz pokażę, bo teraz na razie mam, jeszcze nie domawiałam tego. Ale zamówiłam sobie tak, o, paczuszkę macie tak zapakowane. Zamówiłam, bo teraz jeszcze mi doszła witamina C w suplementacji i wzięłam sobie też taką w żelkach, bo ja lubię bardzo te w żelkach, nie przepadam bardzo za kapsułkami. Jak mam wybór, to sobie biorę takie. One są dla dzieci, ale to na spokojnie też dorośli mogą brać. Brałam też taki cynk właśnie w żelkach, chyba witamina D też jest w żelkach, ile dobrze pamiętam, no ale dla dorosłych są te w kropelkach, więc też fajnie. Mi bardzo pasują te kropelki. No i tutaj dwie żelki dziennie, więc też żeby sobie tak uzupełnić delikatnie, no to myślę, że takie wystarczą. I drugie opakowanie moich kwasów omega 3-6-9 Smart Me. Już jedną butelkę dawno wykończyłam i tutaj mamy oleje lniane z wiesiołka, olej konopny i olej z dzikiej róży. Wspiera zdrowie skóry, chroni przed stresem oksydacyjnym, uzupełnia dietę w niezbędne kwasy roślinne omega. No, wiecie, że ja o tę skórę cały czas muszę suplementować te różne rzeczy, też badania robić, więc właśnie jednym z tych suplementów to są te kwasy. Ja sobie znowu wzięłam o smaku malinowym, bo mi podpasowało ostatnio. I to możecie sobie, wiecie, dodać do jakiegoś koktajlu, ale ja sobie po prostu nalewam tutaj do tego, wlewam do wody, bo mamy taką fajną miarkę, do wody rozmieszam na szybko i sobie tak piję to z wodą po prostu. No a jeśli chodzi jeszcze o te żelkowe rzeczy, to ashwagandha, tutaj już drugie opakowanie kończę. Bardzo fajnie to, w ogóle tak mi poprawiło sen, więc jeżeli potrzebujecie, no to polecam. Świetne to jest. Następnym razem sobie to zamówię. No i te kropelki. Witamina D w kropelkach. Tutaj mamy w dwóch kroplach 2000 jednostek. Więc no to zależy, jak tam Wam lekarz powie. Pamiętajcie, żeby sobie zrobić to badanie krwi, żeby wiedzieć, co i jak stosować, skonsultować się z lekarzem i tak dalej. Ja to też mam wszystko ułożone pod siebie, pod moje badania. Więc super to jest. No mi poprawiło, że już mam wszystko w normie, te witaminy D, a miałam duży, <laughs> duży niedobór, że moja Ola była w szoku, moja kosmetolog. Także tak, no, z moim kodem sobie możecie zamówić te wszystkie rzeczy 10% taniej, też te moje rzeczy do włosów, które polecam w innych filmach sobie na spokojnie możecie pooglądać. Czy w Get Ready With Me pokazywałam właśnie, jak one fajnie też wygładzają moje włosy i też fajnie odżywiają moje kręcone. W opisie Wam zostawię link do całej strony i podlinkuję też może tę witaminę D i te rzeczy, które dzisiaj właśnie sobie wybrałam.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że coś Wam się udało dla siebie wybrać. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, która z tych kurtek z Reserved czy z Zary spodobała Wam się najbardziej. A ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!